Siemanko, witam w Let's Play Minecraft sezon drugi, tak. Sezon Let's Play 2. Sezon drugi, dlaczego? Ponieważ gdy grałem na tej drugiej mapie, nie wiem jakim cudem, gdy wchodzę na drugi dzień, ta pierwsza mapa mi się otwiera i to jest, nie wiem, dziwne. Nie wiedziałem po prostu, co zrobić, no to postanowiłem nagrać sezon 2. Ciekawe, gdzie się wygeneruje nasz świat. I oczywiście w dżungli. Tu nie będziemy zbijać tych drzew. Nie, no dobra. Zbijemy jedno drzewo stąd. Ale takie normalne, znaczy w sensie, że o, zgubiłem wątek. Że pojedyncze. Tu chyba żadnego nie. O, jest. O, to nawet te normalne. I teraz nie wiem, czy... Chyba będę zamieszkiwał no po prostu na drzewie w dżungli, tak? Okej, już mam dwie sadzonki, ale 4 drewna to nie jest zbyt dużo. Dlatego zetniemy jeszcze to drzewko. Okej. 8 drewna, to jeszcze to drzewko. No to jest dobrze. Teraz szukamy drzewa do zamieszkania. Nie to. O, tu by był dobry kompleks. No to okej. Teraz trochę dirtu. Znaczy, o, zrobię łopatę sobie akurat.
A tu co jest? Ale fajnie to wyglądało. Ech. Zapomniałem ustawić Optifine'a. Przepraszam za ten błąd, no to chyba nic się nie stanie, jeżeli teraz będę ustawiał. O, może będzie mniej lagów? Powinno być mniej lagów. Oczywiście z modów to tylko Optifine'a używam. O, i węgiel. O, tylko dwa? Nie, to jest niemożliwe. A jednak trzy. Ale nie dwa. Okej, no to idziemy teraz na to drzewo. To było to. No nie jest zbyt wysoko, ale naprawdę mi się podoba. Takie prowizoryczne schody sobie zrobimy. Okej. Jestem. Tu się trochę rozejrzę. A tu jest wszystko jeszcze. To jest dobrze. Czy może wyżej? Nie, tutaj będzie dobrze. Chociaż. No tutaj. O jeden poziom w dół pójdziemy.
Wow, i teraz zlagowało, jak zawsze, w każdym odcinku musi zlagować. Trochę tu będzie poszperamy, znaczy poklikamy. I powinno odlagować. Już FPS-y w górę idą. Więc powinno być dobrze. O, jest dobrze. Teraz jeszcze jeden poziom w dół. Jak na razie zasłonię dirtem, ale potem skołuję sobie żelazo. Zrobię nożyce i... Fuck. Zrobię nożyce i po prostu liście zacznę je zbierać. Okej, teraz... No, do tego poziomu zaczniemy sobie, od tego poziomu zaczniemy sobie robić. Znaczy, nie od tego poziomu, tylko... No, w tych wymiarach będziemy sobie robić domek. Gdzie są schody? A, tutaj. Da się po nich schodzić, tak?
Tu się rozwali. Tu się położy, tu się rozwali. Na razie tutaj <laughs> dziwnie to wygląda, ponieważ jest tu dirt, ale potem powinno to lepiej wyglądać. Mam tu... Idę trochę pokopać cobblestone'a, ponieważ na pewno się przyda. O, na blokach z piasku też tutaj mogą być te liany. Tego nie wiedziałem, ale teraz już wiem. No, 18 jak na sam początek powinno starczyć. 19. Później oczywiście zrobię lepsze schody, ale teraz, jak już wspomniałem, będzie sama prowizorka. No to będziemy zaczynać od ścięcia drzew. O, dynie, bardzo miło. No, jeszcze sąsiedzi zaczęli wiertarką wiercić. Też znaleźli porę. Ja chcę, o, ale wielkie to drzewo było, no masakra. To już większe, ale pewnie nie o wiele. Okej. O, to jest dobre drzewo do wycięcia. Oj, zapada noc, nie będzie ciekawie. O, i spadek FPS-ów, kiedy jest noc oczywiście. Ja gram na peaceful, tak? Ale no, przepraszam. I zgubiłem się. Nie no, tutaj gdzieś powinny być schody. Albo jestem ślepy, albo nie wiem już.
Hej. A. Tutaj były te bloki, tutaj... A ja. Już wiem, gdzie jesteśmy. <laughs> Trochę się zapędziłem. Szybko pochodnie. Ale ani jedzonka, ani nic sobie nie załatwiłem. A już. Mam nadzieję, że przeżyję i bez tego. O, jeszcze lach na koniec. No dobrze, ja będę kończył ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie. Cześć!